100 lat, kochanie.
3 latka Leny.
Niech
Żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
Lena!
Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z nami torta nie zje, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami torta nie zje, niech pod stołem zaśnie.
Brawo!
Brawo!
Brawo! Brawo! Brawo! Tak?
360 dookoła zrób.
Nie, daj. Daj, ja wyjdę.
Daj mi pojechać.
Brawo! Brawo! Jest!
Tu, mamo, postaw, to Lenusia ukroi.
Nie wiem, jak się...
Cześć, cześć, cześć.
Tak, i nam wyląduje na podłodze.
Niech ląduje. To jest jej.
O!
Chłopcy pomogą? Jest! Babciu, weź tego drugiego.
Babciu!
Chodź, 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 chodź. O, fajnie.
Jak ślicznie.
Kroimy?
Wow, jaka księżniczka będzie rozwinięta.
Lena czaruje ten tort, zobaczcie.
Nie wiem, jak to robić.
Cały
Mamo, ona, mamo, tam ona.
Chodź tutaj. Chodź, krój.
Daj, mamo, ona z tamtej strony coś chce.
Cały, cały, cały.
Zobacz. O,
O, super!
Dalej.
Super! Ale nie uciekaj ode mnie. Aha, ją chcesz. I ty chcesz kroić, tak?
Brawo! Drugi kawałeczek jest! Super! Uuu! Teraz